Cześć, spotykamy się dzisiaj tutaj z wami już po raz drugi. Pewnie kojarzycie to miejsce. Jesteśmy na przejściu granicznym yy, polsko-czeskim na Kwiatowej. <clears throat> Tam jest wioska Zdonów. Co nas tu dzisiaj przygnało? Przygnały mnie stare mapy dziewiętnastowieczne, które w tej okolicy, tutaj właśnie gdzie ja jestem, w tej chwili gdzie stąpam razem z moim psem, który właśnie no musi, bo inaczej się udusi. Chodzimy i sprawdzamy, bo znalazłem na dziewiętnastowiecznych mapach e, dawną austerię, która znajdowała się gdzieś tutaj po prawej stronie. To są jeszcze tereny polskie i gdzieś tutaj znajdowała się właśnie dawna auster, austeria, karczma, zajazd, jakbyśmy tego nie nazywali. Wszystko wskazuje na to, wyraźnie mówią nam mapy, że to jest po prawej stronie. To nie jest po lewej stronie, tam gdzie mamy obecny taki autokemp. Nie. Tu. Gdzieś tu w tych chaszczach, na skraju lasu, po prawej stronie drogi powinny znajdować się, może się już nie znajdują, bo ostatnia wzmianka jest o tym w czterdziestym czwartym roku na starych mapach. Czy zostały jakieś fundamenty po dawnej austerii? Szósta pięćdziesiąt cztery rano. Fajnie jest. Ale i chyba deszczowo będzie. Obadamy tutaj tą knieję. Idziemy taką drogą, która wiedzie nas tam gdzieś do góry w te pola. Ale my musimy skręcić w te chaszcze tutaj. <clears throat> Może coś tu natkniemy się. Tam mamy pas graniczny, słupek.
Niestety, nic tu nie jestem w stanie wysądować z tego, co ja tu widzę, żeby były jakieś pozostałości po dawnej austerii, czy też karczmie pod Wysokim Kamieniem. Hoherstein. Jedyne miejsce, które tak troszkę tutaj by mi pasowało, że to mogła być ta lokalizacja, to tutaj jak mamy te dwa drzewa, na kamerze pewnie tego nie zauważycie, ale mamy już takie wypłaszczenie terenu. Tu całość idzie nam w dół. Natomiast tutaj mamy, o, w tym miejscu mamy równo. Czyli być może tutaj stała dawna karczma. Po czterdziestym piątym roku już nieistniejąca. Nie mamy nawet informacji, ja takiej nie mam, czy była to karczma murowana, czy była to karczma drewniana. <clears throat> Tam co widzimy, to jest jakaś współczesna, rozlatująca się szopa. Nie ma nic wspólnego z naszą dzisiejszą historią. Plantację eternitu. A nie, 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 nie. To nie jest akurat polska robota. To jest czeskie. Doda, szukaj. Szukaj gospody. Szukaj gospody, kobieto. Tak. No więc sprawa wygląda tak, że my tu już mamy Czechy, drogę polską i właściwie tutaj nasze poszukiwania powinniśmy zakończyć, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o tą karczmę, dlatego że na mapach wyraźnie jest napisane, że zaznaczona, że ona powinna być w tym miejscu, gdy kończy się las i tuż przy drodze. Zatem jedyne miejsce, gdzie jeszcze to może być, to jest ta kępka tutaj drzew. Chociaż ja bardziej bym był skłonny twierdzić, że to jest to miejsce, które wcześniej wam powiedziałem, gdzie były te dwa drzewa. Tam jest takie charakterystyczne wypłaszczenie. Karczma siłą rzeczy musiała być przy samej drodze, a nie w jakimś znacznym oddaleniu. Oczywista sprawa, tak?
Ach, kurwa. Co my tu mamy? Beczkowe, tak? Beczkowe tu mamy. A, jakieś, nie wiem. Jakaś studnia. Głęboka widać. Woda trochę mętna, więc ciężko oszacować. Ale kilka metrów zapewne jest. To jest jakieś lastriko i to jest z nagrobka jakiegoś najprawdopodobniej. Tutaj literówki nie ma tego. Pochodziłem tu trochę po polu. Znajdującego się, widzicie, to już moje auto jest, widzicie? To jest przy samej drodze i właściwie też można by tutaj się spodziewać, że może być ta lokalizacja. Bo od tych dwóch drzew to jesteśmy ile? trzydzieści metrów. Więc taki błąd też mógłby wchodzić w grę. Natomiast no nic tu nie ma. Jak widzicie, same polne kamienie. I no i ciężko jest coś wydedukować. Słuchajcie, powiem wam, że trzeba troszkę zweryfikować te moje poszukiwania. Otóż ja uważam po takim, po takiej obserwacji terenowej, że jednak to jest tutaj. Widzicie? Mamy wypłaszczenie terenu. Tu mamy jakieś kamienie. Także na sto procent doda, musisz, no bo inaczej się udusisz. Na sto procent tutaj stała dawna austeria. Oczywiście szukamy razem, tak? Ja tylko głośno myślę. Ale tak mi to wygląda. Tak mi to wygląda. Mamy tu jakieś kamienie. Pojawiają nam się cegły. I mamy, no dzisiaj to słabo widać, bo mamy intensywną wiosnę, ale mamy nierówności. Znaczy równość, nierówności to ja mam pod, pod kopułą. Tak, moi drodzy. Dobrze mówię. Widzicie, tutaj mamy już fundamenty zarośnięte. O, i tu mamy równy plac. Czyli tutaj była dawna karczma pod wysokim kamieniem.
Tak, lokalizacja jest na sto procent. Nie ma mowy o pomyłce. Mamy już artefakty. Mamy tutaj pozostałości. Mamy cegły. <clears throat> To wszystko, co widzicie, to są porośnięte mchem cegły. A tam też coś mamy. Także ludziska, chyba nie powiecie mi, że nie jesteśmy na kursie i na ścieżce. Mamy tu nawet jakieś piwnice zapewne. Ha. Trafiony, zatopiony. Kolejna zagadka. Kawałek historii odkryta. Przed nami resztki dawnej austerii pod Wysokim Kamieniem. Ej, no kurwa ty. To to trzeba musowo wejść tam. Jakby moja babcia z Lublina powiedziała, musowo wejść. Dobrze, że mam latarkę, zawsze ze sobą noszę. No daleko chyba nie wejdziemy, obadamy. Jak widzicie, mamy tutaj piwniczkę. Piwniczkę, która gdzieś jest, jak widzicie, może widzicie, albo i nie widzicie. Tak naprawdę może była ujęciem wody, ciężko powiedzieć, bo mamy tutaj trochę to smołą pociągnięte. Mamy to wszystko zagruzowane, także być może gdzieś tu jest wejście w dół. Obiekt szeroki na jakieś półtora metra na trzy metry. A w dół ciężko powiedzieć. Widzicie chyba, że to jest wszystko zagruzowane. Rurki kamionkowe idą. Tak to wygląda.
I co, ludziska? Fajnie, nie? Kolejny puzelek dołożony do naszej historii. Jestem z siebie bardzo dumny. I też jeszcze raz powtarzam, nie jest to nic niezwykłego. Po prostu znalazłem coś, co było blisko drogi, co się ludzie na pewno po tysiąckroć tutaj chodzili się załatwiać, bo to jest blisko drogi. Natomiast stare mapy dają nam to, że wiemy, na co patrzymy. To jest niesłychane. To jest trochę jak z mechaniką nieba. Jak poznamy trochę chociaż gwiazdozbiory, to wiemy, dlaczego te migoczące punkciki wyglądają tak, a nie inaczej. I w końcu, yy, gdy połączymy kropki, to jawią nam się piękne gwiazdozbiory, tak? Także tu mamy połączone kropki, nie Dodzia? Myślę, że coś odkryliśmy razem, nie? Fajne to. Nie, Dodziaku? Dobra. Co złego, to nie ja. Trzymajcie się. I tak już zupełnie kończąc. Tu mamy drogę do Czech. Tu mamy drogę do Mieroszowa, do Polski. Jesteśmy w Polsce. Tak uściślimy. Jeszcze jesteśmy w Polsce. Czyli jak mamy ten y, autokemp po lewej, to po prawej stronie, za tą wiatą, tutaj gdzie mamy te stoliczki, te krzesła, to tu te wypłaszczenie charakterystyczne, z, a tam dalej w tych chaszczach mamy jakieś wejście do podziemi, piwniczkę, studzienkę, cokolwiek. W każdym razie mamy zlokalizowane, że tu stała dawna karczma, dawna austeria.